Z Tomkiem.
Na co?
Na grubą bułę z Tomkiem.
Co to jest gruba buła?
Nie no, koleś żartuje. Najlepszy burger w Polsce. Na Starowiślnej, przed lodami.
Nie no co ty, najlepsze to jest zakupa.
Błagam! <laughs> Dlaczego?
What? You're a disc jockey? <laughs>
Okej, odbieram swój samochód. Za chwilę jak będę jechał, e, opowiem wam, co się stało. Dzień dobry. Przed chwilą, tak jak powiedziałem, odebrałem samochód. W końcu. Wiecie, ile to trwało? E, pierwszego listopada, jadąc do Warszawy, e, zaczął mi wyciekać e, olej z silnika. Jechaliśmy, żeby zrobić promo dla, dla kalendarza. Link w opisie na dole e, do promo. E, więc jechaliśmy ze sprzętem fotograficznym, jechaliśmy z Dominiką, e, z Patrykiem, e, z całą ekipą, ekipą do, e, z Dawidem, z całą ekipą do kalendarza, e, do filmu. No i na autostradzie jakieś sto kilometrów przed Warszawą samochód padł. Okazało się, że, że, że wyciekł olej, do końca, do końca nie wiadomo, co się stało. Zadzwoniliśmy po pomoc, przyjechała pomoc. Stamtąd wzięliśmy taksówkę i pojechaliśmy do Warszawy. Później wracaliśmy pociągiem, no straszne, straszne jaja. Samochód został u, został u, w Tomaszowie Mazowieckim. Został u e, faceta, który holował samochód. Powiedział, że ma mechanika znajomego, który może popatrzeć na samochód. E, no i zaufałem, tak? Zaufałem obcej osobie, czego nie polecam. E, szczególnie jeśli chodzi o takie, takie kwestie. E, powiedział, że to zrobi. No i e, na początku powiedział, że trzeba wymienić tylko tłoki w silniku, żeby nie robić całego remontu. Trzeba zrobić, wymienić tłoki w silniku i wszystko będzie ok. Zaczął szukać tych tłoków, nie mógł znaleźć tych tłoków. E, to trwało. Jeden tydzień, drugi tydzień, trzeci tydzień, czwarty tydzień. E, aż w końcu straciłem z nim całkowicie kontakt. E, po kolejnych kilku tygodniach zadzwonił do mnie mechanik, starszy facet.
E, ja w tym czasie starałem się znaleźć faceta, a nie wziąłem, miałem tylko do niego numer telefonu i adres jego firmy, nic więcej. Jednak nic, nikt nie odbierał. I mechanik mi powiedział, że ta osoba, która holowała mi samochód, z którą ja miałem kontakt, bo nie miałem kontaktu z mechanikiem, wylądowała w szpitalu z mm, połamane, połamane nogi w kilku miejscach, wstrząs, zapadł w śpiączkę na kilka tygodni, także nie był w stanie się ze mną skontaktować. Ja wtedy jeszcze myślałem, że ten mechanik jednak zrobi mi ten silnik. Nie udało mi się z nim dogadać. Chciałem ściągnąć samochód. No i jak chciałem ściągnąć samochód i go zrobić, mój ojciec powiedział, że ściągniemy go do Rzeszowa. Strasznie okrężna droga, ale mój ojciec serwisuje samochód w Rzeszowie, powiedział, że ma mechanika, zajmie się tym, sprowadzi silnik i zrobi samochód. No to okej, ściągnąłem go do Rzeszowa. E, samochód holowałem e, ClickTransem. ClickTrans to jest taka firma, gdzie wpisujesz, co masz przewieźć, jak, o, w, w, jakich, w jakim czasie, ile chcesz na to wydać pieniędzy, więc wydajesz połowę mniej, dlatego że płacisz za trasę e, osób w jedną stronę. E, przeholowałem go do Rzeszowa, no i w Rzeszowie on stał. Facet z Rzesz- z Rzeszowie, którego nie polecam, e, miał ściągnąć silnik. Nie zrobił tego, minęły dwa miesiące. E, ja już lekko podenerwowany, powiedział mi, że ściągnął silnik, później powiedział mi, że ten silnik jest niesprawny. W większości czasu nie odbierał ode mnie telefonu, nie mogłem się skontaktować z osobą, e, którą mi polecił ojciec, musiałem się kontaktować z jego wspólnikiem, tylko on odbierał telefon. E, po kolejnych kilku miesiącach, e, to były trzy miesiące, odkąd był w Rzeszowie, e, był już marzec. E, powiedziałem, że dosyć, biorę samochód do siebie, do Krakowa i zrobię go w Krakowie. I tak zrobiłem. Ściągnąłem znowu samochód do siebie. No i tutaj już poszło wszystko z górki, dlatego że jeden z moich klientów, Krzysiu, prowadzi serwis samochodów, prowadzi skup, prowadzi szrot, komis samochodowy w Bodzanowie, na trasie starej czwórce do, do Krakowa. A jak jedziecie do Krakowa, to jest po lewej, po lewej stronie, przed Wieliczką. No i tutaj już naprawdę poszło wszystko gładko. Zamówił bardzo dobry silnik, podobno pięćdziesiąt tysięcy, nawet jak nie ma pięćdziesiąt tysięcy, to jest naprawdę w dobrym stanie. I w przeciągu dwóch tygodni wszystko było załatwione, wszystko jest wymienione i właśnie jadę w samochodzie. Więc w moim wieku i w ogóle jak mamy dwadzieścia kilka lat, to uczymy się na swoich błędach i, i moim błędem jest to, że wszystko trzeba robić samemu, e, wszystkiego trzeba pilnować, nic nie róbcie na odległość, e, dlatego że nie jesteście w stanie wtedy kogoś przypilnować. E, No i nawet jeśli ktoś z rodziny wam kogoś poleci, to nie do końca, nie do końca możemy, możemy oddać w to całe zaufanie. Ojciec na pewno miał bardzo dobre chęci, no ale okazało się, że, że, że ta druga strona jest niekompetentna. Może w jego przypadku wszystko funkcjonuje, gdy podjeżdża za samochodem, jest zrobione co ma zrobić i odjeżdża, ale już gdy trzeba trochę wysiłku, trzeba poszukać jakiejś części, trzeba coś ściągnąć, to już wtedy wszystko się zaczyna sypać. A, dlatego polegajcie na sobie, a, załatwiajcie sami rzeczy, a, ze swoimi znajomymi, z ludźmi, których, których znacie.
She knows how to love me, yes indeed. Boy, she don't know what she does to me. To oh Rudy, to Rudy, oh Rudy, to Rudy, oh Rudy, to Rudy, oh Rudy, to Rudy, oh Rudy. Bop, bop, loo, bop, loom, bam, boom.
Okej, jestem po bieganiu, za chwilę szybkie... Jestem po... Jestem po szybkich interwałach, za chwilę trening personalny i dzisiaj kończę dużo wcześniej. Fajnie.
Talk about you, she knows just what to do. I love my.
Właśnie dlatego między innymi jeżdżę na rowerze. Wszystko stoi, a ja jadę.
She don't know what she does to me. My tutti frutti, tutti tutti frutti. Talking about Daisy, Johnny, Johnny.
Okej, idziemy na grubą bułę, na burgera z Tomkiem i z Dominiką. I moja następna wskazówka jest taka, żebyście podczas redukcji nie myśleli w ten sposób, że przez następne, nie wiem, dwa miesiące już nigdy nie zjecie nic dobrego i jedyne co was czeka to dieta. Jeden cheat meal w tygodniu jest jak najbardziej dozwolony. Na przykład jeśli lubicie coś słodkiego, jeśli chcecie zjeść pizzę, to jak najbardziej jeden cheat meal w tygodniu jest dozwolony. Jeśli chcecie zjeść coś poza programem i macie na to bardzo ochotę, albo na przykład jesteście gdzieś Wyczerpał mi się, wyczerpał mi się aparat, bateria w aparacie, e, także dogram, dogram to na komórce. Wracając do tego, jeśli chcę coś zjeść i wiem, że, że powiedzmy dzisiaj idę na burgera, e, no to mogę zrobić jakieś dodatkowe cardio, mogę do, zrobić jakiś dodatkowy wysiłek, e, po to, żeby, mm, e, żeby zwiększyć spalanie, e, po to, żeby e, jakby zabezpieczyć się przed tym, tak? Czyli chcemy się wyciąć przed latem, e, czyli chcemy się zredukować jakieś pięć kilo, sześć kilo e, i tylko tyle, e, i chcemy to zrobić w przeciągu dwóch, trzech miesięcy, to możemy bardzo drastycznie obciąć e, kaloryczność. Natomiast jeśli mamy do zrzucenia dwadzieścia kilo, jeśli mamy do zrzucenia trzydzieści kilo, no to wtedy nie możemy obcinać bardzo drastycznie kaloryczności, musimy ją obniżyć o pięć, dziesięć procent na samym początku, dlatego że później z czasem e, stracimy możliwości, tak? I nie będziemy mogli wiecznie obcinać kalorii i ta, to spalanie się zatrzyma. E, dlatego to, co mówię teraz, to jest przede wszystkim, e, przede wszystkim chodzi o, e, chodzi o wycinanie się przed latem, końcówka, e, dosłownie pięć kilo e, e, przed, przed samymi wakacjami. Czekam na cudę i zaraz jedziemy, jedziemy na burgera. Jeśli chcecie sprowadzić samochód, jeśli chcecie zezłomować samochód, e, jeśli chcecie serwisować samochód, kupić części, e, to link do, do aukcji, link do sklepu e, i do firmy e, w opisie. Polecam e, i wiem, że wszystko zostanie zrobione tak jak należy. E, I jeszcze jedno. Pomimo tego wszystkiego, co się stało i tych doświadczeń, e, dzięki takim ludziom jak, jak Krzysiu wiem, że, że są też na tym świecie dobrzy ludzie, e, którzy, którzy mogą ci pomóc bezinteresownie, e, więc to był naprawdę fajny poranek.